Witam was po dłuższej przerwie. Trochę mi się znowu, trochę mi się znowu zeszło. Ale mam trzy paczki. Mam torbę urodzinową, rzadkiego piłkarza siedemdziesiąt pięć plus i paczkę dwóch złotych piłkarzy. I jeszcze zaraz wam pokażę skład, bo nie pokazywałem dawno. Z trzy miesiące chyba od ostatniego filmu minęło. O Jezu. Nie będzie na ekranie. Musso i Unai Simon. Rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus. Ostatnio? No dobrze mi z tego drogi. Nie ma tragedii. Ojej, no to jest zły prognostyk przed tą paczką. Znaczy w sensie to i tak nie jest jakiś dobry traf. No właśnie, zanim torba. Poczekajcie jeszcze chwilę. To jest mój skład. O właśnie. Muszę dodać kontrakty Mendiemu. Usunąć tych dwóch jegomości, bo miałem ich na ławce. Trzeba zrobić takie meki. O, no i git. No, tyle mogę powiedzieć. Ostatnio mi wpadł Bruno Fernandes. Zaraz też pokażę taktyki, ale najpierw otworzę. Po prostu. Jakby to otworzyć do tego ostatni raz tego Bruno Fernandesa, to znowu group stage. To słowo. Jest Fut Birthday. Proszę, ktoś dobry. Chorwacja Modric. Jezus Maria. No nie jest mi potrzebny w ogóle. No nie wiem. Znaczy jest Gong Gullit. Tyle mogę powiedzieć. Ile on kosztuje? No szkoda tylko, że niewymienne. czterysta tysięcy. No to super. Dobra. Najwyżej się coś myśli, kurde, to nie jest taki zły jednak traf. No mógł być Ryan Kent, jakbym go tutaj wstawił Kęcika. To mam Modricia. Oj, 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 oj. No i sprawy się trochę komplikują. No jakbym go dał to o, to tylko minus dwa? Jeszcze trzeba dać tutaj chłopa. Nie, bo wtedy on ten. No właśnie. To trzeba coś wykminić. Dobra. Ten ma teraz siedem, ten ma dalej dziesięć. Tylko, że no tak, no i tylko to zmienia w sumie postać rzeczy. Muszę się zastanowić. Bo da się coś z tego złożyć. Pewno. Jakbyśmy dali sobie tak, no to jeszcze gorzej teraz to wygląda. Ale sobie na razie tego. Wolę grać Bruno Fernandesem niż Giroud. Jezu, ale by mi Benzema pasował. Dam sobie koncepcyjnego.
Tylko że Bruno Fernandes byłby wtedy na dwóch zgrania. Mendiego trzeba sprzedać. Ale nie chcę sprzedać teraz Mendiego. Menedżera coś spróbuję pokminić. Ale mam teraz pomysł. Uhuhu, a to będzie śmigało? Tam pięćdziesiąt cztery tysiące. Czyli tutaj Rashford. Ile pan Rashford kosztuje? Teraz tak żałuję, że nie zrobiłem Diogo Joty. Dobra, kupuję. A, zmiana pozycji trzeba jeszcze. No właśnie, tego to ja nie przemyślałem. To Giroud będzie wchodził z ławki. No, Giroud musi wchodzić z ławki. Muszę to przemyśleć. Guendouzi jest teoretycznie lepszy. Wtedy Reinier traci. To jest granie. A, menedżera nie mam, co? A Bruno Fernandes ma na czterech zgrania. Ikona. A no co ja muszę sobie wpisać? No to w sumie coś jest. pięćset pięćdziesiąt. Ciekawe, czy jest jakaś dostupna. Nie no, wątpię, żeby tylko było. Nakata. Dobra, nie będę grał Nakatą. Czekajcie, bo ja właśnie... Dobra, teraz sprzedać tego Rashforda. Jednak mi nie jest potrzebny. Jeszcze się na coś przydasz. Żartowałem. Nie no, na ławkę. Kurde, tu żeby dać Rashforda, tu widzicie. Boże, przepraszam, Modricia. Nie jest taki głupi pomysł. A, się walnąłem teraz w krzesło. Nie, wiecie co, to trzeba faktycznie zrobić tak. Guendouzi przykro mi. Właśnie style green trzeba dać. Trzeba sprawdzić na Futbinie, jakie są najczęstsze. Bo no, nie wiem. Dobra, da się im jakieś randomowe. Na pewno nie dam mu maestro. Chwila, czego on tam potrzebuje? Podania? Przecież to tempo i podanie wygląda ciekawie, bier. <laughs> Dobra, Modric, Modric. Co trzeba mu podwyższyć? Fizyczność? Słuchajcie, bo on będzie grał mnie na jesion. To fizyczność? Podanie. Dobra. Ale on ma cztery na pięć. Uuu. Guendouzi ile ma? To dostanie upgrade. A trenera nie dałem. Damy sobie z La Ligi. Reinier psujesz zabawę. Dobra, już zostawię to tak. A właśnie miałem pokazać, jak gram w trakcie meczu. Tutaj wchodzę we własną taktykę. Jak przegrywam, to gram ofensywnym. To tak gram. Dobra, to pokażę. Jak przegrywam, gram tak. Wiesz, trzeba może trochę pozamieniać. Nie, jest dobrze. Jest dobrze, fest. Dobra. Yy. O Jezu, ale trzeba pozamieniać. Rashford tutaj i Hazard na środku pomocy. No i Modric perfekto to teraz wygląda, tak to będzie śmigał. To to w sumie było na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc żegnam.